No i mamy, wczytuje się mapa Cloud Kingdom, tak jak mówiliśmy, teraz może trochę lepiej będzie widać na ekranie, jeśli dostaniemy kamerę na ekran, zaczyna się już gra. Pyk, co tu mamy? Matiz, spawnujący się jednak w prawym górnym rogu mapy Cloud Kingdom, to jest Tefel z Teamu Blast. Drodzy widzowie, nagrodźcie go oklaskami. Zawsze chciałem to zrobić.
No jego przeciwnikiem będzie Matiz, o którym dzisiaj opowiadaliśmy, czerwony Zerg i również dla niego brawa.
Natomiast
Tak, to jest ten moment, kiedy możecie powiedzieć, jak bardzo kochacie swoich graczy, wykrzyczeć ich imiona, bo oni jeszcze nie są aż tak bardzo skoncentrowani. Potem już może trochę mniej i dopiero na koniec więcej, mam nadzieję, energii wydobędziecie podczas ostatniej bitwy.
no właśnie, zawsze tak to jest na turniejach, że te ostatnie gry należą do najbardziej emocjonujących. Przecież trudno, to statystycznie jest niemożliwe, żeby ostatnie gry były najlepsze, a jednak jak jedziesz na turniej, to te ostatnie gry o te nagrody, wszystko to jest największe emocje, gracze są to najbardziej nabuzowani, największy stres, najwięcej można stracić. No ale z drugiej strony gramy teraz w systemie winners-losers bracket, więc no przegrany nie odpada z turnieju, nie jedzie jeszcze do domu, tak.
Od razu.
Spada do losers bracket, skąd będzie mógł wywalczyć sobie jeszcze drogę na front, będzie mógł wywalczyć sobie drogę do finału. Droga będzie ciężka i usłana kłodami, natomiast tak czy siak jest możliwe zwycięstwo i nieraz się to działo.
O, kolejną przerwę mamy.
Standardowo tak jest, przerwy w tym turnieju przez graczy, tam pewnie słuchawka mu znowu wypadła. <laughs> Mieliśmy taką sytuację w poprzedniej grze. No i co? No i widzimy już overlordy przez mapę suną. Nie widzimy na razie żadnego six poola, żadnego cheese'a, więc jest to, obaj gracze idą w stronę bezpiecznych otwarć. Wszystko dobrze i spokojnie. Zobaczymy, czy będą tutaj, no właśnie, pytanie, czy wezmą szybką ekspansję? Jak myślisz, wezmą szybką ekspansję? Bo to w Zerg vs Zerg to jest taki punkt, który determinuje całą późniejszą grę. Jeśli gracze...
Myślę, że najpierw się wyskautują tak naprawdę, bo to jednak trudno stwierdzić. W zeszłej grze widzieliśmy zdecydowanie gambit, że zgadł jeden gracz drugiego, ale tutaj wydaje mi się, że w pierwszym meczu nie będzie zgadywał. A, myliłem się, patrz, gadam, gadam, a tutaj patrzę, pada ekspansja w tym momencie.
Tak. No i tu mamy pierwszą zasadniczą różnicę. Tefel idzie jednak w spawning pool, czyli w bezpieczniejszy build. Dzięki temu raz, że będzie mógł się bronić przed czymkolwiek, co tylko Matiz mógłby wysłać w jego stronę. Dwa, będzie mógł szybciej, jeśli będzie chciał zaatakować przeciwnika. Matiz natomiast idzie najpierw w ekspansję, co w Zerg vs Zerg jest uważane za dosyć odważny ruch. To nie jest tak, że możemy sobie na to lajcikowo pozwolić. Zawsze jest z tym związane jakieś ryzyko, no i to jest ten matchup, gdzie te starcia są najkrótsze. Czasem jeden baneling ci wbiegnie w robotniki i jest po tobie.
No ale spawning pool też się tutaj morfuje, w związku z czym myślę, że nie będzie aż tak tragicznie. Myślę, że wie, co robi.
No tak, no i przede wszystkim też ciekawostka dla tych z Was, którzy są nowi w StarCrafcie, jeszcze nie za bardzo wiedzą, o co chodzi. Gracze tutaj spokojnie zawsze rozstawiają overlordy na całej mapie. Można sobie na to pozwolić Zerg versus Zerg, dlatego że długo jeszcze nie będzie jednostek strzelających w powietrze, a queeny są zbyt powolne, żeby te overlordy ściągać. Oczywiście widzieliśmy wyjątki od tego, ale nie ma się czym przejmować. Przeważnie widzimy taką właśnie autostradę z overlordów ułożoną w stronę bazy przeciwnika. No i Tefel nie decyduje się na żadną agresję, póki co kilka zerglingów dosłownie wysyła z własnej Bazę i też będzie szedł w build macro. Researchu do speeda jeszcze nie widzimy, zbiera na razie gaz, podobnie Matiz, więc jednak gra powinna być przynajmniej bardzo szybko wyrównana i tak samo będzie to wyglądało po obu stronach.
No ale nie widzimy takiego zaognionego początku, widzimy tylko delikatne dwa zerlingi, w związku z czym gracze nie rzucają się od razu sobie wzajemnie do gardeł. Na razie tylko będzie gonitwa przy minerałach i scout. No, trochę lepszej sytuacji jest Tefel, ale to nic, co na razie miałoby rozstrzygnąć mecz, prawda?
No właśnie, gracze na razie, pomimo tego, jak różniły się te otwarcia, że jeden poszedł tam najpierw hatchery, drugi poszedł w spawning pool, to jednak no tak samo to wszystko wychodzi, speed, research na tym samym etapie. Zobaczmy, jak wygląda to na przestrzeni robotników. Tak samo, więc widzimy, że jednak ta różnica otwarć, jeśli nie zostanie wykorzystana natychmiastowo do przeprowadzenia jakiegoś ataku, to jednak w późniejszej grze to się bardzo szybko wyrównuje.
Ale mam wrażenie, patrząc na... No, nie, chciałem powiedzieć, że Matiz ma troszeczkę lepszą kontrolę, natomiast patrzę, że w zasadzie jest idealny mirror. Zobacz, dwa overlordy u wejść jednego i drugiego, przeciwne, jeden własny, także panowie grają idealny mirror tak naprawdę.
Tak, i mamy Spine Crawlera, który staje dla Matiza, dla Tefela nie mamy ani jednego Spine Crawlera, mamy Queena, który będzie pilnował, tak.
Natomiast
Natomiast powstaje budynek, który bardzo nas interesuje, gdzie on jest? Tutaj jest. Mamy Baneling Nest dla Tefela, a zatem Tefel może albo chcieć szykować agresję jakąś, albo też czasem widzieliśmy graczy, którzy używają.
zobacz tego Zerlinga za Zerlinga, ledwo, ledwo, 2 HP ucieka Zerling, wszystko wyskautował.
Gdzie ty to widzisz?
Bohaterski Zerling zginął koło Queena na rampie.
A. W każdym razie banelingi mogą być używane jako zabezpieczenie, taka garść zerglingów plus kilka banelingów całkiem spoko sobie radzą z jakąkolwiek agresją, która na początku nachodzi na tym etapie gry. Mamy również Spine Crawlera, no i teraz widzimy ze strony Matiza przechodzimy bezpośrednio w Roach Warren. Nie mamy Baneling Nest, To jest ryzykowna strategia, tak, bo przeskakujemy Baneling Nest, w ten sposób wystawiamy się na ataki przeciwnika, to jest ten moment, gdzie jest niebezpiecznie, dopóki nie będziemy mieli odpowiedniej ilości roachy, dopóki na przykład speed do roachy się nie zrobi, więc Matiz tutaj ryzykuje, ale wygląda na to, że czuje się wystarczająco pewnie siebie, że jest to w stanie zrobić.
Skok. No ale jest to fajne, dlatego że widzimy różnicę w strategii, widzimy, że jeden inwestuje w banelingi, drugi w roache. Nie będziemy do końca meczu oglądać mirrora i walki na mikro, tylko różne podejścia i zobaczmy, który z tych graczy podszedł do tematu lepiej, sprawniej i w zasadzie lepiej to przećwiczył zawczasu, bo podejrzewam, że to są buildy dawno przez nich przećwiczone i z jakichś powodów ich wybrali, prawda?
No i mamy kolejną ekspansję, bardzo, bardzo dobra decyzja. Myślę, że spokojnie tutaj Tefel będzie mógł sobie pozwolić na to, żeby tą ekspansję wybronić. Tak jak mówiliśmy, banelingi do obrony, na razie zerglingi znowu od Matiza wbiegły. Bardzo fajna technika skautowania, nie kosztuje wiele, 50 minerałów, dwa zerglingi, przeważnie mają szansę wszystko wyskautować. Dokładnie wie Matiz, ile gazu zbiera Tefel, to jest bardzo ważna informacja dla niego. Wie, czy robi się na przykład lair, co właśnie morfuje hatchery, więc teraz Tefel może przejść albo w mutaliski, co widzieliśmy, nieraz, albo w infestory. Infestory też są fajne na ten etap gry. W każdym razie no, kombinacji w Zerg vs Zerg jest trochę, natomiast Matiz rusza, już skonstruował tu taką bardzo, bardzo fajną siłę, którą będzie puszował przez środek mapy, tak jak widzicie, idzie tą spiralą, Zerglingi idą na front. No, Tefel ma przygotowaną linię obrony, tutaj te overlordy, które pokazywały wszystko, co idzie, jednak zdały swój egzamin i Matiz wbiega do ekspansji przeciwnika, ale tam jest Spine Crawler, tam jest dużo roachy, no ale myślę, że na razie Matiz ma przewagę. Banelingi będą chyba się roztrzaskiwały o roache, no jest to niebezpieczne zagranie, Banelingi nie należą najlepiej na roache, ale zdały swój egzamin tutaj i Tefel zmusza przeciwnika do wycofania się. Matiz niestety nieudana agresja, no i Tefel wysuwa się na prowadzenie dodatkowo, ma jeszcze tą ekspansję, nie, ekspansja została kancelowana, będzie się tutaj bronił, jednak będzie trzymał się tej swojej ekspansji naturalnej najpierw, no i Matiz zdecydowanie widzimy na minimapie, cała siła Zerga idzie. Pytanie, co będzie robił dalej, czy będzie miał jakiś follow-up, czy tylko będzie chciał teraz już koniecznie zabić przeciwnika?
Myślę, że będzie próbował z follow-upem, dlatego że zobacz, dołem już idą zerlingi i cały czas produkcja w Rally Point jest dość daleko ustawiony, w związku z czym Matiz myślę, że będzie teraz cały czas napierał po to, żeby nie powstała ta druga ekspansja. Widzieliśmy, że raz była kancelowana. Myślę, że Matiz mierzy w to, żeby spróbować ją drugi raz uszczknąć, szczególnie że armia zbiera się dokładnie po tą ekspansję, widzisz.
Dokładnie tak. No i szykuje się zaraz siła podlotowa. Tutaj Matiz oczywiście stosuje technikę taką, że no okej, wyślę trochę armii, może uda mi się coś zabić, a może jednak się nie uda, ale w takim razie i tak dużo nie stracę, więc będzie tutaj zmuszał przeciwnika do tego, żeby rozproszył swoje siły obronne. No i wyzwanie dla Tefela będzie takie, żeby odpowiednio podzielić swoją armię. Natomiast nie wiem, czy Tefel zdaje sobie z tego sprawę.
O, i zerlingi dobiegają, zobacz, do tej haczerki i mają bardzo realną szansę ją zjeść.
Oj,
Nie widzę, żeby w ogóle cokolwiek przychodziło i próbowało jej powstrzymać, w związku z czym cancel.
ta ekspansja będzie kancelowana. Tak jest. Bardzo ładne zagranie ze strony Matiza.
Natomiast bardzo mocna siła Tefla uderza na południe i też uderza na trzecią ekspansję.
No i właśnie, i Tefel chyba zdał sobie sprawę, okej, przecież rozwaliłem tą siłę, która szła na mnie pierwsza, teraz mam przewagę, mogę atakować, no i będzie cancel na ekspansji Matiza.
Nie będzie.
Nie było cancela, Matiz traci minerały, ładne obrażenia zadane przez Tefela, Matiz musi się teraz mocno skupić na obronie, powstają trzy dodatkowe spine crawlery, które są mocne przeciwko roachom, ale nie wiem, czy wystarczą tutaj, siły są dosyć wyrównane. Co jeszcze widzimy? Matiz idzie teraz w Infestation Pit, pytanie, czy w coś jeszcze, przepraszam, Tefel idzie w Infestation Pit, czy w coś jeszcze dodatkowego idzie Matiz, czy będzie próbował się bronić po prostu tym, co ma na froncie.
No Tefel teraz ma unikalną szansę, żeby wybić jakąś dziurę w obronie Matiza i spróbować skapitalizować te wygrane wcześniej bitwy i tą kancelowaną ekspansję, ale nie kancelowaną, tylko nawet zabitą ekspansję. I rzeczywiście Roache giną, ale myślę, że to jest za mało, żeby się realnie przebić w tym momencie i dokonać jakiegoś damage'u innego niż na wojsku.
No i mamy intensywne mikro z obu stron, obaj gracze próbują się dobrze ustawić. Tutaj Tefel, zauważmy, jest zmuszony przez Matiza do walki w tym czołku, gdzie jego armia nie może być tak pozycjonowana, ale teraz się wdziera, wie, że ma przewagę sił i będzie to dokładnie wykorzystywał. Tefel zadaje olbrzymie obrażenia, wygląda na to, że Matiz pomimo swojego ustawienia, pomimo tego, że wycofuje proby, nie będzie miał aż tak dużych szans, żeby to wszystko wybronić. Tefel wysuwa się na prowadzenie supply, mamy GG ze strony Matiza.
GG.
Dobra, co tu mamy? Tefel spawnuje się na dolnej pozycji na mapie Antiga Shipyard, jednak cross spoty, bowiem jest to chyba wersja albo GSL-owa, albo z MLG, gdzie są wyłącznie cross spoty, tego nie zauważyliśmy wcześniej. Po drugiej stronie mapy spawnuje się Matiz jako niebieski zerg, niebieski, zielony, łatwo będzie ich przynajmniej rozróżnić.
No właśnie chciałem powiedzieć, że olbrzymi ukłon dla graczy, że wybrali kolory, które się łatwo komentuje. Dziękujemy.
<laughs> Tak, mam nadzieję, że nas nie słyszą. <laughs> No i co? No i overlordy standardowo się wysyłają, tak jak mówiliśmy, to jest mapa, gdzie mamy ten tutaj taki czołg, no nie należy on do najwęższych, natomiast można go dosyć łatwo bronić. Spinecrawlery tutaj już roache tak łatwo nie podchodzą, jak na poprzedniej mapie, tam też jest ten czołg, ale jednak natural rozkłada się trochę inaczej i te roache trudniej ułożyć. Tutaj jeśli przeciwnik będzie atakował, to będzie atakował pod górkę i nie bardzo ma jak. Na mapie Cloud Kingdom zawsze jest to podbiegnięcie z lewej strony, gdzie można wysłać swoją armię, a przynajmniej część swojej armii, rozpraszać przeciwnika, rozciągać jego siły i wtedy dopiero wbić po rampie. Tutaj nie ma jak inaczej oprócz tego wjazdu tutaj na naturala.
Natomiast widzimy generalnie mirror w tym momencie prawie że 1 do 1. Gracze dronują. Nie wydaje się, że byłaby jakaś strasznie, strasznie szybka agresja, także opowiadaliśmy o ognistym meczu, a tu jednak obaj gracze decydują się na spokojną grę makro.
No ale widziałeś, no miałeś Paranoida, który poszedł w bardzo szybką agresję, miał chyba 9 pula tam i zaatakował przeciwnika i wygrał, dlatego że Protoss się zupełnie tego nie spodziewał.
Tak.
I to jest jeden z powodów, dla którego skautowanie w StarCrafcie jest tak ważną kwestią, jednak gracze, którzy nie skautują albo skautują mniej, nie zawsze, czasem można w jednym meczu po prostu nie wyskautować dokładnie, pewnie tak właśnie Królu zrobił, że okej, pewnie będę bezpieczny, przeciwnik pójdzie w makro, natomiast tam było zaskoczenie i to jest całe to wszystko, co fascynuje w StarCrafcie.
Ale zobacz, mamy pierwszą zmianę. Matiz decyduje się jednak na ekspansję, podczas kiedy Blast stwierdza, że pójdzie bardziej ofensywnie i buduje spawning pool. Teraz pytanie, co zobaczą scouty i jaka będzie reakcja, bo jeszcze nie wiedzą, w co poszli, dopiero kilka sekund się dowiedzą i czy to będzie moment, kiedy Tefel zauważy, że pierwszy postawi spawning pool i ma szansę go to wykorzystać.
No właśnie, bo Tefel już teraz wjeżdża tam na ekspansję, będzie widział, w jakim stopniu jest ona skończona, będzie wiedział, czy można sobie pozwolić na agresję, widząc, że to jest tak mocno zaawansowany budynek, na pewno zgadnie, ok, przeciwnik poszedł w ekspansję pierwszą, dlatego też ja mógłbym sobie pozwolić na agresję, tylko czy będzie chciał, bo jednak pamiętajmy, to jest turniej, łatwo można tak grać na ladderze, ok, to sobie zagram, zaryzykuję, na turnieju jednak jest tendencja, że gracze grają bezpieczniej, nawet jeśli agresywnie, to bezpiecznie w sposób bardzo wykalkulowany, chyba że w zeszłym meczu, tak.
No chyba że w zeszłym meczu.
<laughs>
Natomiast zwróć uwagę na Matiza bazę, aż chciałem mówić, że nie ma spawning poola, nie dopatrzyłem go, rzeczywiście jest na górze. Czyli siły są w teorii wyrównane, nie widzieliśmy, żeby ktokolwiek zareagował bardzo mocno na to, co zobaczył w skaucie. Także dalej makrują. Zaskakujące, prawda, że w Zerg vs Zerg tak powoli.
No tak, właśnie Nie wiem, skąd się to wzięło, może to jakiś nowy trend, który zza oceanu, a właściwie za Wielkich Gór, za Uralu do nas przypłynął, że można w Zerg vs Zerg tak makrować. Natomiast widzieliśmy, że to jest nieraz pokarane. Może tak na turniejach po prostu wychodzi, że gracze chcą jednak rozegrać ten bezpieczniejszy wariant gry, gdzie obaj będą czuli się bardziej komfortowo zamiast no właśnie rzucać się z walką na noże. Bardzo ładny scout Tefela wbiegł do maina, widział gaz, widział spawning pool, queeny, wszystko wie, co się dzieje. Gracze znowu na tym samym etapie praktycznie, pomimo dewiacji buildów, tak samo będą stali. No i teraz pytanie znowu, bo Matiz ostatnio przeskoczył te banelingi. Gdybym on miał kilka banelingów w tej agresji, którą przeprowadził, bo agresja była spoko, naprawdę dobrze tam wyglądało, tylko że on nie miał banelingów.
Tak.
Gdyby miał kilka banelingów w tej agresji, myślę, że sprawy rozegrałyby się zupełnie inaczej i to, co się tam działo na froncie, by miało zupełnie inny obraz.
No to rozmawiasz o Matizie, o Banelingach, a ja tu patrzę, że właśnie Baneling Nest powstaje, więc
No i powstaje dla obu graczy, zatem obaj gracze teraz decydują się na nieomijanie właśnie.
nie omijanie. Nie chodzenie na skróty.
I widzimy też walla, bardzo fajny wall od Matiza, to jest jeden z takich smaczków, który można początkowo nie zauważyć, natomiast wall służy nie do tego, że tam zabroni wszystko i nic nie wbiegnie już do naszej ekspansji, do naszego maina. Wall służy do tego, żeby wszystko, co tylko będzie chciało wbiegać, będzie musiało pójść ścieżką naokoło, a daje to wystarczająco czasu temu Spinecrawlerowi, żeby ściągnąć potencjalnych scoutów. Na przykład tak jak Matiz zrobił w poprzedniej grze, wysyłał te zerglingi na scouta, to teraz będzie mógł bardzo łatwo je ściągnąć Spinecrawlerem i myślę, że tutaj będzie mu łatwiej. No i Tefel jedzie na scout swoimi zerglingami, dwa skaczą już wesoło przez mapę, czy ten jeden z przodu jakoś...
Ale zobacz, idealny mirror, dlatego że Matiz właśnie wypuszcza dwa zerlingi w tym samym celu. Ale nie, to jednak znaczy, że Tefel wypuścił pierwszy, to Matiz decyduje się na gryzienie zerlingów zamiast na informację skautującą.
W bazie przeciwnej sytuacja bezpieczna i stabilna. No, zerglingi skautujące zostały przegonione. Tymczasem Matiz bierze trzecią bazę, zatem w tej grze to on jest tą osobą, która szybciej będzie makrować.
No i równocześnie Roach Warren, kiedy to Tefel decyduje się na Lair.
No i mamy Evolution Chamber, myślę, że upgrade'y są nieuniknione. Tefel tutaj, znaczy Matizowi, jak on to robi? Chłopak co chwilę wpada do bazy przeciwnika tymi zerglingami, pomimo tego, że Tefelowi nie udało się tego tam zrobić, to jednak tutaj Matiz wpada, pokazuje, ej, można, ha.
Ale zobacz, całkiem znaczna grupa zerlingów z północy naciera na dół. I czy będziemy mieli wreszcie gonitwę między zerlingami?
Znaczy, myślę, że tutaj będziemy mieli na pewno próbę snajpowania banelingów, bo to jest najważniejsze. Tefel poświęca część swojej armii, żeby zobaczyć, gdzie są te banelingi, w jakiej liczbie. Nie ma tych banelingów tam u góry. Tefel ma oczywiście przygotowane swoje, no i będzie chciał złapać w nie całą tą wielką grupę zerglingów. Tu oczywiście jest pojedynek makro, jednak w zerglingach przeważa O! To bolało. I kolejny zerglingi. Uch!
Ale myślę, że tak mało ginie tych zerlingów Matiza. Nie tyle je powinno być. Te banelingi mogły znacznie, znacznie więcej zadać tego damage'u.
Ale są już na pewno obite, co powoduje, że Matiz musi się w tym momencie wycofać i przegrupować.
No ale wydaje mi się, że Matiz nie do końca pilnował swojej armii w tym momencie, bo zazwyczaj Matiza widzieliśmy nieraz, jak gra. Chłopak potrafi bardzo szybko unikać tych banelingów. Tutaj coś nie zagrało, widocznie patrzył w inne miejsce na mapie, jednak StarCraft jest grą, gdzie trzeba skupiać swoją uwagę praktycznie wszędzie. No i Tefel po tej bardzo ładnej obronie szykuje się do pusha, natomiast nie wiem, czy wie, że przeciwnik ma mocną przewagę w supply.
O i zobacz, Matiz właśnie, jego hatchery jest zabijany przez zerlingi, czy cokolwiek to będzie kontestowało? Nie, nie widzę, żeby żadna armia szła w kierunku obrony, także hatcherka właśnie schodzi.
No i hatchery bardzo ładnie.
Bardzo ładna przewaga ze strony Tefla, szczególnie że sam właśnie kończy swoją hatcherkę, także w zasadzie cofnął przeciwnika dość dużo w ekonomii.
Tak, bo to była inwestycja, która tak naprawdę się nie zwróciła Matizowi. No i teraz widzimy ten push szykowany ze strony Matiza, cała ta hałastra, która się tam szykowała, prawda, mówiliśmy, Matiz ma prowadzenie w supply tymczasem. Tefel wie, widział przez mapę, widział, ma overlordy, ma wizję dokładnie, tak jest.
I od razu pojawiają się spine crawlery, hurtowo tak naprawdę.
Spine crawlery i to w ilości o wiele większej niż tutaj powstają, będą potrzebne do obrony. Tefel ma wyłącznie banelingi i zerglingi i te spine crawlery będzie musiał polegać na tym. Na szczęście są overlordy, które tutaj plują creepem i pozwalają się wybudować. Czy będą na czas spine crawlery? Tak mi się wydaje, część z nich zostaje już snajpowana. Bardzo ładna agresja. Matiz rozstawia swoje jednostki. Banelingi roztrzaskują się o roache, natomiast nie zadają wystarczających obrażeń. Część roachy ze strony Tefela już wybiega. Supply jest mocno wyrównana, ale schodzą wszystkie spine crawlery, które są teraz tak mocno Tefelowi potrzebne do obrony i Matiz, wygląda na to, że Matiz przeważa tutaj, tak jak w poprzednim meczu Tefel przeważył, tak jednak tutaj Matiz będzie w stanie zamknąć tą grę, podejrzewam, decydującym pushem, ale może za szybko to powiedziałem, ponieważ Tefel wykluwa już kolejne 14 roachy ze swojej strony, jednak roache.
Ale zobacz, jaka armia zerlingi za to dobiega, jest cały follow-up ze strony Matiza, także nie będzie tak łatwo samymi roachami się tam obronić. Matiz czeka na wejściu po to, żeby jego wsparcie przyszło i myślę, że ponowi atak i będzie próbował zakończyć tą grę.
No, Matiz bardzo sprytnie wysyła zerglingi naprzód, żeby stankowały damage'a. Dzięki temu roache nie będą mogły fokusować swoich kolegów z drużyny przeciwnej. Kolejny spine crawler snajpowany jednak po czasie. Nie wiem, czemu Tefel stworzył tą linię obrony poza swoją bazą, natomiast tutaj jest mocno zatakorany Matiz.
Obie królowe zginęły.
Jego siła atakująca chyba będzie wyczyszczona przynajmniej w większym stopniu. Tefel wycofuje część probek do obrony, natomiast Matiz jednak traci całą swoją armię tutaj i Tefel cały czas przy życiu, cały czas przy kontroli i nawet zaczyna prowadzić supply.
Tak to w tym momencie wygląda, natomiast zobacz, że jest jakiś follow-up ze strony Matiza, także zupełnie goły nie został. Trochę tych zerlingów jest, mam nadzieję, że wystarczająco, żeby przetrzymać Tefela i troszeczkę poprężyć mięśnie, bo to jest ten moment, kiedy no, Tefel wygląda trochę solidniej w armii, więc trzeba poprężyć mięśnie i trzeba poudawać, że ma się większą armię niż ma się w rzeczywistości, po to, żeby się móc odbudować, prawda?
No i Tefel tutaj Można by powiedzieć, że nawet trochę w te roache przeinwestował. Zastanawiam się, dlaczego nie idzie z kontrą. Kontra, myślę, w tym momencie byłaby świetną decyzją. Widzimy, że kończy się Glial Reconstruction, które pozwoli roachom szybciej się ruszać. Myślę, że to już w ogóle będzie budowało, jakby przypieczętuje jego przewagę w tym meczu. Co planuje Matiz? Matiz znowu idzie w tą ekspansję, znowu planuje ekspansję. Mamy już lair zbudowany, natomiast nie widzę nigdzie żadnego Infestation Pit, jednak Matiz teraz szykuje swoją własną linię obrony i przy okazji szykuje zerglingi, którymi będzie robił run by'a do bazy, albo jednak nie.
Tak to wygląda, jakby trochę chciał te skały tam zjeść i od tyłu spróbować wejść do bazy, ale chyba nie, chyba jednak nie.
No, zobaczmy, co tutaj się jeszcze dzieje. Mamy w bazie Matiza już całkiem, może nie pokaźną, ale na pewno wystarczającą siłę, żeby móc spróbować się bronić, więc obrona pod Częstochową już się szykuje. Tymczasem Matiz wbiega w linię robotników przeciwnika, Tefel nie jest na to przygotowany i od razu wycofuje swoich robotników, będzie ich ratował, ale nie zamierza również wycofać swojej siły atakującej. Mnóstwo roachy Tefela idzie na atak. Tefel ma tutaj przewagę w supply, co prawda nie aż tak ogromną, natomiast jakąś posiada. Część roachy się tutaj spawnuje. Widzimy, że Tefel ma problem z obroną na dwa fronty, jednak decyduje, że ściągnięcie tej ekspansji Matiza jest priorytetem, bardzo ładnie rozegrane przez Tefela, natomiast musi cały
Gdyż w zasadzie za darmo tą ekspansję zjadł tak naprawdę, prawda? Żadnych strat i cały czas może szachować bazę Matiza, mimo tego, że nic w zasadzie nie stracił wśród tych swoich roaczy.
uważać na swoją bazę, ponieważ obrażenia, które zadaje... Widzisz tego roacha? On sunął tutaj, moonwalka nam zrobił na ekranie.
Tak.
Natomiast musi cały czas uważać na swoją bazę, ponieważ okej, zabicie bazy przeciwnika jest super.
Chyba próba druga będzie. Próba druga, roache podchodzą?
No i będziemy mieli próbę włamu.
Nie, jednak widzą, że za dużo tego może być.
Wyciągnięcie części armii przeciwnika, świetna decyzja ze strony Tefela. Matiz ładnie rozstawiony. Pytanie, kto dostanie tutaj ładniejszy łuk. No i Spine Crawler na pewno odegrają kluczową rolę w tym starciu. Obaj gracze próbują się, jakby próbują wyciągnąć częściowo. Tefel jednak w zdecydowanym prowadzeniu liczebnym. Matiz rozstawia się, jednak to on goni armię przeciwnika. Tefel wie, ok, może i mam prowadzenie, ale czy wystarczające? Pytanie, czy zdecyduje się teraz na tego pusha, czy jednak wróci do swojej bazy?
No myślę, że będzie tutaj troszeczkę trollował i biegał w tym obszarze po to, żeby zabronić Matizowi jakiejkolwiek ekspansji, bo sam zobacz, że ma już trzecią. Infestation Pit widziałem, także najprawdopodobniej zaraz zobaczymy infestory, także no, w jego interesie jest poczekać tak naprawdę. W jego interesie jest zablokować Matiza w swojej bazie i poczekać.
No i właśnie, Matiz zrobił dokładnie to samo, co zrobił wcześniej Tefel, tylko że Matiz zrobił to w swojej bazie i to była główna różnica. Tefel postanowił podjąć przeciwnika na otwartym polu, nie wiem dokładnie dlaczego, natomiast ma bardzo imponującą armię. Zobaczmy na ilość jednostek. 40 roachy. Matiz po raz pierwszy w tej grze wysuwa się na prowadzenie, właściwie po raz pierwszy od momentu tej przegranej agresji wysuwa się na prowadzenie. Tefel natomiast robi upgrade'y +1 do armora. Zobaczmy, jak wyglądają upgrade'y u Matiza. Jest +1 do ataku, więc te upgrade'y tak naprawdę będą się kancelować, chociaż odnoszę wrażenie, że Matiz szybciej zaatakuje.
Oj, +2 jest, zobacz.
O, już +2 się robi, robi się również Pathogen Glands, które da więcej energii infestorom. No i Matiz, ciekawi mnie, dlaczego on chce zrobić tego pusha teraz, zanim zaczeka na infestory. Jeden infestor z przodu, bardzo ładny Fungal Growth, łapie sporą część tutaj roachy, na pewno zostaną zjedzone, ale czy było to warte kolejnego Fungal Growth?
Ładny.
Nie jestem pewien. Obaj gracze na pewno nerwowo do tego podchodzą, bo przecież to jest pojedynek, który potencjalnie może być decydujący.
Matiz znowu próbuje tą ekspansję wziąć, to już jest chyba trzeci raz, kiedy buduje tam hatchery, jeżeli dobrze pamiętam, także desperacko, desperacko w tamtym miejscu stawia hatchery, ale tym razem stara się je znacznie mocniej obronić.
Jest.
Zobacz, ile spine crawlerów wychodzi, podpatrzył to od swojego przeciwnika, dokładnie ten sam numer robi, wkopuje swoje spine crawlery i próbuje zupełnie odciąć dostęp do tej drugiej ekspansji.
No i gracze cały czas jakby mają zamurowane pozycje, tutaj siedzą w okopach twardo, nie chcą wychylać głowy. Jedyne obrażenia, na które liczą, to są takie obrażenia urwane, może nie tyle przypadkiem, natomiast takie bardziej guerrilla fights, prawda?
Tak jest.
Wyskakują obrażenia, partyzantka, nic, co by dawało walkę na froncie.
No ale Tefel przeważa zarówno technologicznie, jak i w upgrade'ach. Zobacz, że atak 2, obrona 1, infestory i naprawdę sporo staffu.
No i Tefel ma tą ekspansję już bardzo długo, jest wymaksowany, więc będzie szedł wymaksowaną armią na przeciwnika. Już niedługo Matiz będzie musiał się przygotować do porządnej obrony, wie, gdzie nadchodzi armia przeciwnika, będzie otwierać tutaj kamienie, przygotowuje się Matiz, natomiast Tefel rozdziela armię bardzo solidnie, natomiast czy będzie atakował na kilka frontów, czy wda się w jedno starcie tutaj główne?
Tefel rozdziela armię, zobacz.
Cały czas no to jest nerwówka, to jest naprawdę duża nerwówka, obaj gracze muszą podjąć grę na takich warunkach, by móc wygrać bitwę, natomiast Tefel, no pytanie, czy któryś z nich nie straci kontroli nad armią, bo to jest najważniejsze w tym momencie. No i mamy główne starcie, padają Fungal Growth po obu stronach, bardzo ładne, olbrzymie obrażenia, wygląda na to jednak, że Matiz ze swoim upgrade'em +2 do ataku powoli zaczyna wychodzić na prowadzenie, tym bardziej, że część jednostek Tefela stoi tutaj nieużywana, no i Tefel niestety jest zniszczony, pomimo tego, że jednostki Matiza są ledwo żywe, to jednak są żywe.
Fungal Growth.
No i Tefel tutaj się wycofuje, chociaż może próbować ścigać na dobicie te roache, które tam zostały. Chyba jednak nie, będzie decydował się na wdarcie tutaj na trzecią bazę, atak z góry, no ale czy to jest solidna decyzja, czy jednak po prostu decyduje się na to dlatego, że jest zdesperowany, nie mam pojęcia. Natomiast widzimy, że Tefel bardzo ładne makro, jednak ta trzecia baza pozwala mu dosyć dobrze prowadzić grę.
Ale nawet czwarta, zobacz, że już jest kolejna ekspansja szykowana, tym razem na środku, także Tefel zdecydowanie jest zabezpieczony. Jeżeli miałby przegrać to starcie, to szybko jest w stanie się odbudować i cały czas pilnuje swojego makro, pilnuje, żeby nawet błędy w mikro nie kosztowały go aż tak dużo, bo zawsze będzie mógł odtworzyć, prawda, armię. Chyba zły rally point, dlatego że bardzo dużo roachy prawie weszło do ekspansji Matiza i zginęło, ale zdążył cofnąć je.
No prawie, to było bardzo blisko. <laughs> Te roache jeszcze były nastawione na atak, bardzo mocno nastawione na atak, agresywne roache. No i cóż, cały czas mamy tutaj swoją drogą, tak, trochę terańsko, takie szachy.
Tak trochę terańsko wygląda ten mecz, muszę przyznać. Roache robią trochę jak za czołgi, bym powiedział. I tak się pilnują. Kto się lepiej rozłoży w ten łuk. Jeden Fungal Grow, może dwa Fungal Grow i trochę się dobijają i z powrotem zajmują swoje linie, prawda? I odcinają fragmenty map.
Ale jednak Tefel ma to zdecydowane prowadzenie makroekonomicznie, znacznie więcej baz, dzięki temu, tak, w supply też dzięki temu jest w stanie szybciej wyprodukować swoją armię z powrotem.
Supply też.
Ładne ruchy, Tefel nie rozbija na razie linii swoich jednostek, Porusza się tak, żeby móc podjąć przeciwnika w łuku, by móc go otoczyć jak najszybciej. Ma bardzo dużo infestorów. Matiz no tego samego nie może powiedzieć. Oczywiście armia Matiza ma ile? Plus 2 ataku, natomiast armia Tefela ma plus 2, plus 2, a zatem tutaj prowadzeniu.
No i uwaga, jest starcie, są Fungal Glow. Szybciej było od strony Tefla, ale czy to wystarczy? Wydaje się, że tak.
No i bardzo skupione jednostki Matiza w jednym miejscu, wszystkie obrywają, natomiast Tefel samą przewagą upgrade'ów, podejrzewam, tutaj wygrywa to starcie i jednak jego siły maszerują teraz w stronę armii Matiza.
Oj, zupełnie giną tutaj infestory niepotrzebnie. Bardzo mało roachy zostało już dla Matiza. Zobacz, jak supply to wygląda 100 do 174. Tefel zdecydowanie tutaj przejął przewagę. Dodatkowo jeszcze to makro, które ma, także na pewno zaraz będzie próbował wpychać się w tą bazę właśnie dokładnie. Próbuje ukarać go ekonomicznie, próbuje ukarać mu tą ekspansję po raz trzeci już. Roache próbują bronić.
Pada Queen, świetna decyzja, natomiast Fungal Growth musi uważać, żeby nie trzymać infestorów w jednym miejscu, po obu stronach skończyło się, no i infestory tutaj zgarnęły Fungal Growth. Mamy Tefela, który teraz zadaje olbrzymie obrażenia, ale Matiz nie, zaskakująco cały czas trzyma się przy życiu, pomimo tego.
Jest świetnie ustawiony, zobacz, wszystkie jego roache w zasadzie strzelają, natomiast Matiza musiały kolejno dochodzić. No niestety Tefel ma coraz więcej tego staffu, zobacz, jak dużo wypluł tych roachy, jak dużo przychodzi w drugiej fali.
No i Tefel z każdej strony teraz atakuje, schowały się infestory, by nie ginąć niepotrzebnie i Tefel będzie niszczył teraz tą trzecią ekspansję. Matiz mówi GG well played i faktycznie tak było, naprawdę. Bardzo ładna gra.